Tam po filmie, Izabela.
No powiem Ci, że jestem pod wrażeniem. Świetna kreacja e, aktorska Pameli Anderson.
I jak ona wygląda na te swoje pięćdziesiąt siedem lat. Uuu.
Genialnie. To jest jej ponoć taka najlepsza rola. Ale do czego zmierzam? Świetne przesłanie dla kobiet pięćdziesięcioletnich, że my, artystki, no po prostu jesteśmy tak w swoim fachu zakochane, że zapominamy o całym świecie, a jednak są ważniejsze rzeczy, sprawy na świecie niż tylko praca.
No właśnie, tutaj rodzina, rodzina. Jeżeli wybieramy pracę i mówimy, że tą pracę dobieramy kolejną, drugą, trzecią, bo robimy to dla dzieci, nie zapominajmy o tym, że dzieci nie potrzebują tylko pieniędzy, one potrzebują naszego czasu, naszego wsparcia, naszego poparcia, naszego, nasze, one potrzebują nas.
Nas.
O, Izabela pięknie to powiedziałaś. One potrzebują nas. Walczmy o dzieci całe życie, bo dzieci się nie starzeją, to my się starzejemy, a dzieci są, bo my je stworzyliśmy i niby dzieci się tworzy dla świata, a ja uważam, że no i trzeba też je wspierać przez całe życie i walczyć o nie, walczyć, walczymy o nasze dzieci i praca nie jest najważniejsza, pieniądze nie są najważniejsze, tylko czas, a czas nam ucieka i to jest właśnie świetnie pokazane w tym filmie, jak ten czas ucieka i jak się budzimy.
Tak. Przez to. Pokazane w tym filmie.
Oby nie było za późno, więc tym Was zostawiamy i na emeryturki jak najszybciej, jak najszybciej, kiedy tylko możecie, to odpalajcie emeryturki, a my oczywiście w kinie Muranów na zaproszenie Gutek Film. Kino niesamowite, prawda?
Tak, ja w ogóle jestem pod wrażeniem, bo byliśmy w fajnej takiej sali niewielkiej i generalnie w ogóle nie było ani jednej reklamy.
Tak, tak. Sala V I P, bez reklam, Kino Muranów, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Otoczenie troszkę głośno, bo tutaj jest e, ulica i fontanna, ale klimacik. Pięknie, pogoda super. I najważniejsze, że jesteśmy my. My jesteśmy zawsze i nasze dzieci też. Do zobaczenia.